Dziś w Kościele katolickim przeżywamy drugą niedzielę Adwentu, a jednocześnie uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Możemy odnieść wrażenie, że dziś Maryja jest w centrum, jednakże ona przez swą pokorną postawę zawsze wskazuje na swego Syna. W pierwszym czytaniu jesteśmy świadkami sytuacji, kiedy Adam i Ewa nie zaufali Bogu, jak to Ewa daje się zwieść złemu. Ile razy i my w swoim duchowym życiu dajemy się zwieść szatanowi. Konsekwencją grzechu jest lęk przed stanięciem twarzą w twarz z Bogiem. Człowiek po grzechu często oddala się od Boga, unika Go, boi się Go. Dodatkowo zaczyna się tłumaczyć i oskarżać innych, aby przedstawić siebie w jak najlepszym świetle. Tego Bóg nie chce, bo On nie jest oskarżycielem, ale tym, który kocha nas ponad wszystko i wszystko nam potrafi wybaczyć.
Zachowanie pierwszych rodziców nie jest nam obce. Zapytajmy samych siebie, czy w naszym codziennym życiu rodzinnym, małżeńskim nie zachowujemy się podobnie? Często robimy wszystko, by oczyścić się z winy, a najlepiej zgonić winę na drugą osobę. Z czego to wynika? Przede wszystkim z naszych lęków, egoizmu i natury grzesznej, których brzemiona nosimy. Co zrobić w takiej sytuacji? Jedynym dobrym wyjściem jest oddanie tego wszystkiego Bogu. Wszelkie błędy, upadki i złe zachowania On potrafi wyprostować, a rany uleczyć. Trzeba Mu tylko zaufać. Bóg już wówczas w ogrodzie Eden nie zostawia człowieka, tylko zapowiada, że sprawca wszelkiego zła, szatan, zostanie pokonany i że ważną rolę w zwycięstwie dobra nad złem odegra niewiasta, Maryja.
W drugim czytaniu święty Paweł zachęca nas do tego, abyśmy podążając za wzorem Jezusa dobrze odnosili się do siebie nawzajem i zgodnie razem wielbili Boga. Bóg jednak nie czeka biernie na nasze uwielbienie, ale posyła swego Syna, który będąc Bogiem dla nas staje się człowiekiem, staje się sługą, aby okazać wierność Boga. Nasz Bóg jest wielki, a wielkość Jego przejawia się między innymi poprzez pokorę. A czy ty potrafisz wziąć przykład z Boga i umiesz uniżyć się w stosunku do bliźniego? Czy potrafisz stać się sługą dla męża, żony, dzieci, rodziców czy znajomych?
Obraz z Ewangelii wszyscy dobrze znamy. Ile razy już dane nam było wysłuchanie tego fragmentu, jak anioł Gabriel przychodzi do Maryi, aby jej przekazać to, że zostanie matką Syna Najwyższego. Maryja, będąc pokorną służebnicą pańską, ufa Bogu i wierzy w każde Jego słowo.
A czy my tak z pełną ufnością przyjmujemy wszystko, co Bóg od nas wymaga, co Bóg nam powierza? I jeszcze jedna myśl, jaka nasuwa się po przeczytaniu Ewangelii. Jak echo powraca zdanie: dla Boga nie ma nic niemożliwego. Czy już w to wierzysz? Naprawdę wierzysz? Czy dalej wydaje ci się to takie górnolotne, przypadkowe zdanie ze znanego na pamięć fragmentu Ewangelii o zwiastowaniu? Nie ma nic niemożliwego. Jeżeli masz z tym ciągle problem, to po to Bóg daje nam kolejny adwent w naszym życiu, by na nowo zachwycić się cudem narodzin Chrystusa i uwierzyć, że On może uczynić wszystko, o cokolwiek Go z wiarą poprosimy.